Witaj w tej prowadzonej medytacji, która pomoże Ci złagodzić objawy dostosowania się do zmian energetycznych na Ziemi i w nas samych w tych szczególnych czasach. Ułóż się wygodnie, możesz być w pozycji siedzącej albo leżącej, tak jak jest dla Ciebie najwygodniej. I upewnij się, że przez następne dziesięć do piętnastu minut będziesz miała, miał czas tylko dla siebie. To jest czas dla Ciebie. Gdy zaczynasz właśnie teraz relaksować się, sprowadź swoją świadomość do oddechu, zaczynając pogłębiać wdech i wydech, wdech i wydech, wydychając jakiekolwiek napięcia, wydychając wszelkie myśli w umyśle, które są poza chwilą obecną. Pozwól sobie w pełni być w tej obecnej chwili. Jesteś tu i teraz. Jesteś tu i teraz. Pozwól odpuścić sobie. W miarę jak energia wibruje coraz wyżej na naszej planecie, możesz zauważyć, że ta nowa, wyższa energia może powodować różne objawy również w Twoim ciele, powodując dyskomfort, napięcia, zmartwienia związane z bólem, lęki i wszystko inne, co jest takie nieco niecodzienne. Wiedz, że to nowa, wyższa, wibrująca świadomość, która wchodzi do Twoich komórek, już jest tutaj, aby pomóc Ci przejść do wyższego stanu świadomości. Czasami w ciele lub w umyśle pojawia się mała stagnacja i wiedz, że to też normalne. Pamiętaj, jeśli możesz to poczuć, możesz to również odpuścić.
Uświadamiając sobie, co właśnie się dzieje, oddychając z tą świadomością, pozwalając sobie na odczucie tego wszystkiego, możesz pozwolić temu odejść o wiele łatwiej. Kiedy opieramy się tej wyższej energii i temu oczyszczeniu, ten proces może wydawać się bardziej niekomfortowy, niż byśmy tego chcieli. Więc zróbmy teraz trochę takiego oczyszczenia. Możesz wrócić do tej medytacji za każdym razem, gdy potrzebujesz oczyścić to, co nieaktualne, gdy potrzebujesz oczyścić stare energie. A teraz wdychaj głęboko powietrze do brzucha, pozwalając na pełne jego rozszerzenie. A następnie wydychaj całe powietrze z brzucha całkowicie. Poczuj, jak naprawdę uwalnia Ciebie ten oddech, jak oczyszczają się Twoje płuca we własnym tempie. Zróbmy jeszcze dwa przyjemne, głębokie, oczyszczające oddechy. Wdech głęboko, a teraz wydychaj całkowicie. Jeszcze raz. Pozwól, aby Twój oddech powrócił do normalnego przepływu, normalnego rytmu. A gdy głębiej się zrelaksujesz, zeskanuj swoje ciało, jakbyś robiła, robił taki mentalny przegląd swojego ciała, zauważając wszelkie obszary dyskomfortu, które odczuwasz. Zeskanuj swoje ciało, tak jakbyś swoją świadomością od góry do dołu i od dołu do góry robił, robiła przegląd. Poszukaj, znajdź wszelkie obszary dyskomfortu. Wyobraź sobie siebie stojącą, stojącego przed dużym lustrem. Patrzysz na swój obraz i być może już teraz wybierasz kolor, który reprezentuje zastaną, zblokowaną energię w Twoim ciele i pozwalasz mu pojawić się w Twoim odbiciu.
Zauważ, zauważ w swoim odbiciu tą zblokowaną energię, zastałą. Przyjrzyj się, gdzie są te miejsca w Twoim ciele. Zauważ je, uświadom je sobie. Pozwól tym miejscom zaświecić się i pokazać Tobie. A teraz poczuj, jak Twoje wyższe ja w tej chwili wraz ze wszystkimi Twoimi najwyższymi przewodnikami i opiekunami duchowymi działa teraz, aby pomóc Tobie oczyścić i zaktualizować tę energię w Twoim systemie, otaczając Ciebie złotym, uzdrawiającym światłem. Poczuj swoje ciało, jak spoczywa w złotym kokonie energii. A gdy Twoje ciało jest otoczone tym złotym, uzdrawiającym światłem, zacznij oddychać tą energią do swoich płuc. Czując, jak przepływa do krwiobiegu i całego Twojego ciała, rozluźniając jakąkolwiek zastałą, zblokowaną energię, jakąkolwiek gęstość, cokolwiek, co nie jest tej najwyższej wibracji. Jesteś gotowa, gotowy puścić to. Oddychaj głęboko tą energią, tym uzdrawiającym światłem w te wszystkie obszary. Wiedząc, że Twoje wyższe ja i przewodnicy wspierają Cię, gdy się odprężasz i odpuszczasz i pozwalasz na to. Daj sobie chwilę. Niech nastąpi to głębokie oczyszczenie, a Twoje ciało wypełni się tym światłem.
Poczuj swoje ciało bardziej zrelaksowane podczas oddychania i uwalniania niższych, wibrujących energii. I zauważ, jak wprowadzasz to wysokie, wibrujące złote światło do swojego ciała. Każda komórka wypełnia się najczystszą energią i zapala zregenerującą witalnością cały Twój system. Udoskonalając swoje komórki, możesz łatwo i bez wysiłku przejść do tego wyższego stanu świadomości, oddychając i relaksując się. Weź jeszcze kilka przyjemnych, głębokich oddechów. Weź kilka oddechów głębokich, spokojnych, aby naprawdę zalać swoje ciało złotym światłem, aby było całym ciałem i umysłem. Ta energia całkowicie wypełnia całą Twoją istotę, w której czujesz się coraz bardziej obecna, obecny. Teraz czujesz gotowość, by świecić swoim światłem na zewnątrz. Powoli zbliżamy się do końca tej medytacji. Weź trzy głębokie, energetyzujące oddechy we własnym tempie. Zaczynasz poruszać palcami u rąk i nóg, a Twoje ciało znowu nabiera energii w chwili obecnej. Powoli otwórz oczy, kiedy poczujesz gotowość. Ja bardzo Ci dziękuję. Życzę Tobie wiele miłości i obfitości. I pamiętaj, oświecaj swoim światłem świat i innych.